Maryjo, ukryj mnie w najczystszym sercu Twym. Zamieszkać w Tobie pragnę, w ramionach Twych się skryć, w ramionach skryć się Twych.
A dzisiaj jest też taka szczególna uroczystość, bo nasz brat Wojciech zostanie pasowany na Wojownika Maryi. Tutaj szczególnie dla tych, którzy może nie wiedzą, co to jest za grupa. To jest grupa, która bardzo związana jest z Matką Najświętszą i która Wojownicy Maryi, którzy razem z nią podejmują walkę z grzechem, ze słabościami, ze złem, z szatanem. I ten miecz, który też będzie otrzyma Wojtek, to jest takim znakiem właśnie tej walki duchowej. Wojownicy Maryi to nie walczą z mieczem, nie będą wychodzić, żeby kogoś bić na ulicach, ale walczą duchowo, z różańcem w ręku, żeby pokonać zło, które może im samym zagrażać, czy zagrażać ich najbliższym. To jest ta walka duchowa, którą podejmujemy. Święty Paweł w liście do Efezjan powie, że nie toczymy walki tylko przeciwko ciału, ale przeciwko mocom, zwierzchnościom zła, które są na wyżynach niebieskich. Dlatego powie, że weźcie miecz ducha, czyli przyoblekać się mamy właśnie w ten miecz, mamy wziąć do ręki, być mocni duchem, żeby pokonać zasadzki złego, żeby go zwyciężyć, ale też i zwyciężyć to zło, które jest w nas, żeby je pokonać. Dzisiaj szczególną modlitwą otaczamy Wojtka, jego najbliższych. I prosimy też, żeby Maryja towarzyszyła mu na drogach codziennego zmagania się, także z chorobą, z cierpieniem, które go dotknęło, i żeby właśnie okryty jej płaszczem tę walkę mógł podjąć z takim wielkim zaufaniem, że nie jest sam, bo towarzyszy mu Pan, towarzyszy mu jego matka, modlitwa Kościoła, modlitwa braci, którzy właśnie już należą do wojowników Maryi.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny,
Biorąc na świadków wszystkich aniołów i świętych,
biorąc na świadków wszystkich aniołów i świętych,
a szczególnie świętego Michała Archanioła, generała wojsk niebieskich, anielskich,
a szczególnie świętego Michała Archanioła, generała wojsk anielskich,
i was, braci moich,
i was, braci moich,
kładę swe ręce na święty krzyż.
Kładę swe ręce na święty krzyż,
znak męki i zbawienia mojego Pana,
znak męki i zbawienia mojego Pana,
i na Słowo Boże, które jest mieczem ducha.
i na Słowo Boże, które jest mieczem ducha.
Mając w ręku mój własny miecz,
Mając w ręku mój własny miecz,
symbol bezwzględnej walki z grzechem i szatanem,
symbol bezwzględnej walki z grzechem i szatanem,
przyrzekam być wiernym
przyrzekam być wiernym
aż do oddania całego swojego życia Jezusowi Chrystusowi,
aż do oddania całego swojego życia Jezusowi Chrystusowi,
mojemu Panu i Zbawicielowi,
mojemu Panu i Zbawicielowi,
i całkowicie oddać swoje życie Maryi Najświętszej Panience,
i całkowicie oddać swoje życie Maryi, Najświętszej Panience,
jako pierwszej damie mojego serca.
jako pierwszej damie mojego serca.
Przysięgam walczyć ze swoim grzechem,
Przysięgam walczyć ze swoim grzechem,
z głównymi moimi wadami
z głównymi moimi wadami
i stawać się nieustraszonym w walce z szatanem.
i stawać się nieustraszonym w walce z szatanem.
Przyrzekam bronić Kościoła katolickiego,
Przyrzekam bronić Kościoła katolickiego,
najwyższych wartości życia chrześcijańskiego,
najwyższych wartości życia chrześcijańskiego,
małżeństwa chrześcijańskiego
małżeństwa chrześcijańskiego
i rodziny chrześcijańskiej.
i rodziny chrześcijańskiej.
Przyrzekam stawać w obronie najsłabszych,
Przyrzekam stawać w obronie najsłabszych,
szczególnie każdej kobiety samotnej i wdowy
szczególnie każdej kobiety samotnej i wdowy
i każdego dziecka.
i każdego dziecka.
Przyrzekam być wierny ojczyźnie mojej i stać nieugięcie na straży jej honoru.
Przyrzekam być wiernym ojczyźnie mojej i stać nieugięcie na straży jej honoru.
Amen.